Siemanko widzowie, z tej strony Grego🏀, dzisiaj sobie pogramy w Brawla. Co prawda dzisiaj nie ma GTA, ale jutro będzie GTA, wiecie? Nie jutro, tylko za 2 dni, bo wiecie, bo tak też trochę Brawla trzeba nagrywać, teraz gram z kolegą. Ogółem. Dobrze, dobrze, dziękuję, że to dobrze, dobra. Dobra. Hop. Mój klub już jest tak dobry, że już nie ma nawet do niego dołączyć. XD. Dobra, dobra. Rozwali go. O kurde, muszę pomóc. Aj, chodź, bo zrobimy ich. Dobra. Oj, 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 ale by nas zrobili. Ja bym zrobił, ale by musieli podejść na blisko, oni nie podejdą. Za nic. Jeden team gdzieś się chowa, a tam ci chodzą trochę. O kurde, o kurde. Chyba po nas coś tak czuję. Się boję nawet mi pomagać. Dobrze, ej, on tam sobie radzi. No. Dobrze. <laughs> Nawet nie musiałem nic robić, nice. Czekamy chyba. Wejście w sumie, no. O, w ogóle zaraz będzie mega box. Nice. Nice. Dzisiaj będzie taki duży, długi odcinek, za to, że no był co prawda ostatni odcinek, ale mało było tych odcinków. <clears throat> Mam mega boxa. Ja zaraz też a ja z R. Czekajcie. Nie, nic nie wyszło. Ja, szkoda. Za też zaraz będę miał, także nice. Widzicie, mega box. Witamy. O, nice. Jak masz na imię? Ja Radek. XD, tak.
Jezu. Nie no, Liga Królowa raczej <clears throat> wygramy. Już zaraz będziemy w tej, w tej, w tej, w tej. Ja bym chciał bardzo dojść do tej. <laughs>
Let's do this.
XD.
Let's go get him.
Nice, chłop, nice. Podoba mi się. Chłop. A w sumie czekaj, nie wezmę, nie, nie. Franka, Franka. Bo ja ich będę nawalał, on będzie. Czekajcie, widzowie, tylko pokażę wam mój kod. Jak ten, to będziemy mogli sobie grać na odcinku. No i za niedługo też będą live. Tutaj macie kodzik. Będziecie na przykład mogli być na live'ach, na odcinkach. Macie chwilę. Dobra, już.
Let's do this.
Sobie z nim. <clears throat> Bajrona chłop ma. Dobra, zbieraj. On już ma 10 KHP. Nie, tak? Tak, XD, myślałem, że on ma 1K. To jest. No chodźcie! O kurde. O kurde. O, shit. O małpy. Ale nie porobi. Nie, nie, nie! O, daj. Dobra, trzeba wyjść ich pozabijać. Mamy ulta, nice, mamy ulta, byku. Hu, hu, hu. Nice, nice, robimy ją. O kurde. Ja dedłem. Niestety. Kurde, piąte miejsce. Nie. Ja muszę mu napisać, ile minut.
Dobra, ja też zmienię zadymiarza. Kogo wziąć? Nie wiem, dobra. Ja sobie dalej będę grał potem. Ja z nim będę grał i grał. Ja ogólnie wbijam 10K na tym koncie. Mam mało, jeszcze dużo mi brakuje. Ale ja codziennie gram tak dużo. Aha, XD. <laughs> Co chłop robi? No chodź, idziemy ich popykać. Mam 8 bita, a on jest... Nie, on mnie zabije. Pomocy. Pomocy. Ile tych Leonów gra? Nie, to nie ta, dobra, XD. Chodź tu, Rusku, po tobie. To jest Rusek? Czekaj, to jest chyba Rusek. Ty, ja Rusku zabijam. Po Ruskach. Ruskich trzeba zabijać. Zabijaj Rusków. Ty chodź tu, Rusek. Po tobie. Po Ruskach. Ja porozwalam tych Rusków. <clears throat> Wiecie, że Ruscy już nawet nie będą mogli grać w Brawl Stars? Bo po prostu tak zdecydowali ci założyciele Brawl Stars. I to właśnie jest dobre, bo nie będą mieli... Nie no. Panie, panie, to ty jesteś prawdziwy, ja o tym wiem. Zadawaj tamtego, dawaj tamtego, o. O, dobra, brawo, to przynajmniej miał flagę i chwałę na Ukrainie. To mi się podoba. Bo ja muszę tutaj wytrwać. Z tym! Ja się bardziej chowam. No i Sandy mnie załatwiła, zarąbiście, chłopie, nawet grać nie umiem. Konto mi ludzie zawsze minusują, no nie. Ja ci... Ludzie, Jesse, Jesse, Jesse ich rozwali. Musimy jeszcze raz pogromijcie trochę na tamtym koncie. Patrzcie. <laughs> Zaraz jeszcze pewnie ten chłop dołączy. No co tam piszesz? No wiem już. Kiedy będziesz miał megaboxa? A za jedną G I E R G I E R E G R za jedną gierę. Dobra, dawaj, gramy. O, wziął Leona, nice, nice. Set byśmy ich odpykali, ale dobra, wziąłem Jesse. Aha, a tamten chłop poszedł na znić. XD. Kurde, no zginął lamus. Ja. Dobra, chodźmy tu, pochowajmy się bardziej. O nie, Max. Max nice. Ta, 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 ta. O kurde, takiego. Chodź tu! Chodź tu, rozbiję cię. Ja. 15 minut odcinka, nice. No, ciekawe, ile nam wyjdzie odcinka. Dawaj, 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 dobrze, nice, byku. Nice, byczku. Chodź, Ruska rozwalimy. Chodź tu, Rusek. Co, zesrałeś się mnie? No. Gin, Rusku, ty głupi. Dawaj, no dawaj, ulta. Ulta dawaj. Ulta wal. Bo gdzie ty idziesz? Jezu, bym zginął przez niego. Wow, wow, wow. Co to za zamieszanie? Ha, lamusy.
Time to brawl.
Nice, wygrałem gierkę. Powiedzcie ze To nie mam megaboxa. Nie mam megaboxa. Nie mam jeszcze. Już masz. Nie. Nie. Musimy to zagrać.
Jess will fix it.
Ja. Dobra, nice, nice, nice. Byle kogo brać, byle żeby było. Będzie plus 10 i będzie megabox. No dawajcie szybko. Nice. Patrz, tam ci jeszcze to robię. Wow, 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 wow! Typie, typie, typie! Coś. O nie, ile tego jest? Ja już neta nie mam. Muszę wyłączyć. Ja, my to przedupczyliśmy to. Po nas, po nas. Oni dokładnie to zajęli wszystko sobie, co chcą. No i już nas rozwalili. Nice, idziemy dalej. Każdy idzie byle gdzie. Wow, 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 wow. Dobra, dawaj, my robimy to, byku. Będzie nice. Dawaj, rób to, rób to, rób to, rób to, rób to, rób to. A, a, nie, nie. Good. My God. My goodness, nice mercy. Dobra, dajmy im to, byle żebyśmy coś tam mieli z tego. Byku, dajmy, dajmy im. Ja byle muszę to mieć, wiesz? O kurde, ja pójdę tu może. Pójdę, kurde, nie, ja nie umiem sobie. Chyba ciul, byle żebyśmy to zrobili. Dajmy im, dajmy im. Ja mam ich w dupie i tak ich porozwalam. <laughs> Ej, to było.
Time to get constructive.
Jest! Mam, mam. Mam.
Widzowie, to jest ten moment. Idę po swojego psa. Ale bak. Nie, Badik, masz. Ej, ty, psie, dawaj. Nosem, nosem, no nie, no nie bój się. Czekaj, zbaguję go. 8. Czekaj, zbaguję go. 8. Czekajcie, patrzcie, jaki plan. O, dobra, zaproszę go.
Idziesz jutro?
Gdzie?
No na turniej.
Tak.
Kto tak powiedział?
Mama.
A Michał dzisiaj śpiewać?
Nie.
Czemu?
Bo nie, idź. Proszę wyjdź. Nie. Chyba ona siostra mi przeszkadza jak zwykle. Wiecie co, ona jest taka głupia. Dobra. Siostrę kiedyś chodzi. No grasz, typie. Proszę go.
Too pretty for pain.
W tym odcinku to było na tyle, także siemo. Do następnego.